Otwarty i obejmujący wszystkich Kościół. Kochani, niezależnie od rasy, narodowości, wieku, Kościół jest otwarty dla wszystkich. Właśnie te otwarte drzwi symbolizują to, jaki jest Kościół. Niezależnie od narracji kogokolwiek. Kościół jest katolicki, a katolicki to znaczy obejmujący wszystkich. Katolikos to znaczy powszechny. Kościół katolicki to jest Kościół powszechny, czyli Kościół, który obejmuje wszystkich. I to jest niesamowite, kochani. Kiedy byłem w Rzymie, niesamowicie mi to zaimponowało, że po prostu widziałem osoby czarnoskóre, widziałem e, osoby rasy żółtej, e, że tam byli po prostu wszyscy, o białych karnacjach, o ciemnych karnacjach, mówiący różnymi językami. Zobaczyłem, jak Kościół jest bogaty, jak Kościół obejmuje e, ludzi każdego kontynentu, każdej narodowości. Niesamowite to jest. Właśnie Kościół jest otwarty na wszystkich. I to dzisiejsze pierwsze czytanie właśnie bardzo mnie uderza, dlatego że Żydzi idą do pogan. Setnik Korneliusz to jest człowiek, który w ogóle nie miał nawet chrztu. I oni mieli w sobie takie żywe pragnienie poznania Boga. I dlatego jak Piotr przemawiał do nich, to Duch Święty zstąpił na nich. I to jest, kochani, niesamowite, że w trakcie tego, jak ktoś głosi, może zstąpić Duch Święty, jeżeli ludzie po prostu mają wiarę. Masz takie doświadczenie, że kiedy słuchałeś kogoś, to wręcz serce ci się po prostu poruszało. Może nawet czy słuchałeś jakiegoś kazania, czy słuchałeś jakiegoś świadectwa, czy jakiegokolwiek nauczania, czy czegokolwiek, po prostu twoje serce się poruszało. Ja mam dużo takich doświadczeń i naprawdę widzę, że jak człowiek słucha sercem, to Duch Święty go dotyka. Słuchajcie, Pan Bóg jest tak niezwykły i tak pokorny, że On nawet przez taki yy, śmieszny filmik może ciebie poruszyć, bo Duch Święty po prostu działa wtedy, kiedy słuchasz sercem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj na przykład dzielę się owocem jakiejś mojej medytacji, mojego spotkania po prostu z Panem Bogiem i Bóg tym też może dotykać. I niesamowity jest Kościół. Kościół, który obejmuje wszystkich. Kocham Kościół i według mnie jest fantastyczny, że on na nikogo się nie zamyka, ale że jest otwarty dla każdego człowieka. Panie, bądź błogosławiony w Twoim świętym Kościele. Dobry pasterz. Wyłapałem takie, można powiedzieć, czasowniki, które są charakterystyczne dla dobrego pasterza. Więc dobry pasterz poświęca i dobry pasterz zna.
Poświęca siebie za owce swoje i zna swoje owce. Żeby kogoś znać, to trzeba mieć z nim relację, osobistą relację. Trzeba z nim zamienić słowo. Zobaczcie, ilu masz znajomych na Facebooku? Tysiąc, dwa tysiące, może nawet pięć tysięcy, że już nie możesz przyjąć nowych. Tak właściwie, czy ty ich naprawdę znasz? Bo według mnie znamy, o tym, że kogoś znam, jestem w stanie powiedzieć, jak zamieniłem z tym człowiekiem słowo, jak miałem z nim jakąkolwiek rozmowę. W przeciwnym wypadku można powiedzieć, że znam go tylko z widzenia, czyli wiem, że taki człowiek istnieje, wiem po prostu, kto to jest, czym się po prostu zajmuje, ale nie znam go. I tak właściwie to jest niesamowite w dobrym pasterzu, że on każdego zna, że on ma po prostu stado owiec, ale z tego stada owiec on do każdego podchodzi osobiście. Dlatego droga, słuchajcie, relacji z Bogiem i rozwoju jest niesamowita, gdzie nie da się przyłożyć jakichś takich gotowych schematów do, do osób. Bo Pan Bóg każdego z nas prowadzi indywidualnie, widzi w każdym z nas predyspozycje, widzi zalety, widzi wady, widzi po prostu historię życia i się do nas dostosowuje, żeby nas prowadzić. To jest, kochani, niezwykłe w dobrym pasterzu, a w tym, że nas zna, jest w stanie się poświęcić za nas. Widzicie, najemnik, w przeciwieństwie do dobrego pasterza, opuszcza i ucieka. I to jest taka postawa sprzeczna z Bogiem. Opuścić kogoś i uciekać. Mm. Dobry pasterz zna i poświęca się dla owiec. Pomódlmy się właśnie o to, żebyśmy, kochani, e, naprawdę wchodzili w taką osobistą relację też z dobrym pasterzem, żebyśmy widzieli jego poświęcenie, ale żebyśmy i my potrafili się też poświęcić. Więc Panie Jezu, przyjdź do naszych serc, wołamy o Twoją świętą obecność. Wołamy, Panie, o to, żebyśmy wchodzili w relację z Tobą, w relację intymną, w relację osobistą, żebyśmy z Tobą osobiście rozmawiali. Nie tylko jak modlimy się z kimś wspólnie, nie tylko kiedy przebywamy na spotkaniach wspólnotowych, nie tylko kiedy modlimy się online z innymi, ale chcemy też osobiście, osobiście do Ciebie przychodzić. Przyjdź, Panie Jezu Chryste. Amen. Więc, kochani, bardzo Was zachęcam i polecam, żeby dzisiaj znaleźć jakąś taką chwilkę i osobiście spotkać się z Panem Bogiem. Tymczasem pysznej kawy Wam życzę.